Porównanie dwóch par spodni, na które czekaliście i bardzo dziękujemy, że jesteście tak aktywni i chcecie nam podsyłać pomysły na filmy, więc mamy spodnie rebelhorn Vandal i spodnie Shima Giro. Oglądajcie. No dobra, długo wyczekiwany film. W prawym narożniku spodnie rebelhorn Vandal, w lewym narożniku spodnie Shima Giro. Spodnie, które ja bardzo lubię i od roku je tacham dosyć mocno, więc wybaczcie ich wygląd, dobrze nie czujecie zapachu. A tu mamy nówki sztuki Vandale i teraz zrobimy porównanie tych gaci. One są uszyte w podobny sposób. Nie udało nam się zdobyć oliwkowego koloru spodni Vandal, ale zapewniam Was, że istnieją w takim samym właściwie kolorze oliwkowym jak Giro. I jeżeli chodzi o skład zewnętrzny materiału, to jest on taki sam. Ale zaraz będziemy sobie, znaczy taki sam. Jest on bardzo, bardzo, bardzo podobny, więc generalnie mówimy o spodniach bawełnianych z kocem kevlarowym. Ale zanim wejdziemy w głąb tych gaci, to chciałbym się skupić na tym, jak te spodnie wyglądają z zewnątrz i jakie mają funkcje i z jakich jakby ich e, części dodatkowych lub pomysłów e, inżynierów lub wspaniałych projektantów będziecie mogli skorzystać. Więc zaczniemy może od Vandala. Vandal jest skonstruowany jak zwykłe dżinsy z kieszonką, która pod spodem proponuję, żebyście ludzie nasi kochani oglądający pisali, do czego jest ta kieszonka, bo jest mnóstwo pomysłów. Dwie kieszenie z przodu, zapięcie guzik plus suwak i mamy, co jest fajne, na prawym udzie kieszeń, która jest kieszenią cargo, dodatkowo zapinana na zamek, na suwak. Kieszeń o tyle fajna, że jest bardzo elastyczna, dużo można rzeczywiście w nią napchać rzeczy, tylko pamiętać, żeby to były rzeczy niekoniecznie twarde. I jest po prawej stronie, czyli na tym udzie, które jest od strony gazu, czyli nie tam, gdzie jest sprzęgło. Czyli jeżeli zatrzymamy się na światłach i potrzebujemy coś szybko, nie wiem, wysmarkać się, wyjąć, włożyć chusteczkę, to jest duża szansa, że uda nam się to zrobić. Jedyna rzecz, którą bym zmienił, ale to jest tylko moja sugestia, więc jeżeli ktoś słucha jakiegoś nieznanego youtubera, to bardzo proszę, to wbrew pozorom napa plus suwak trochę utrudnia dostęp. Ja rozumiem, że jest bezpieczne ze względu na zawartość, która tam jest w środku, ale idąc, przepraszam, do spodni Giro, gdzie mamy właściwie górę taką samą, plus do tego mamy też tą śmieszną kieszonkę, to mamy jeszcze lupkę do łańcucha, jak ktoś potrzebuje.
Mamy dwie kieszenie cargo po obu stronach symetrycznie zapinane na rzep. I nie tam, żebym jakoś hołbił rzepą, ale jest to jeden ruch, włożenie ręki, wyjęcie ręki i ta kieszeń jest właściwie zamknięta. Nie zdarzyło mi się, żeby przez rok czasu cokolwiek z niej wyfrunęło, odfrunęło, albo żebym czuł, że jest niestabilne w tej kieszeni. Więc zapięcie, które utrudnia trochę dostęp do takiej szybkiej kieszeni, może nie do końca jest zręczne, ale super, że ta kieszeń jest. Fajnie, że jest tylko z prawej strony, bo ta lewa kieszeń dosyć mocno korci i jak się puści sprzęgło na światłach, to może być różnie. Ale dla każdego coś miłego. Idąc dalej, konstrukcja spodni motocyklowych stricte zakłada to, że one pracują cały czas w pozycji siedzącej, więc duża część ochraniacza jakby wciska się w kolano, ponieważ ta część harmonijki rozciąga się nad nią. I obie pary spodni mają tą samą harmonikę, znaczy tak samo skonstruowaną, która jest fenomenalna, bo pozwala nam nie czuć tego, tych emocji związanych z tym, że ochraniacz chce się wedrzeć do środka naszego ciała, do kolana, tylko normalnie się o nie opiera dzięki tej harmonijce. Kolano wypycha ochraniacz i udo ma dokładnie tą samą długość, nie, spodnie nie nagle nie chcą zeskoczyć z tyłka. I to samo jest w Giro. Dodatkowo mamy taką elastyczną wstawkę pod spodem, która właściwie już niewiele pomaga, ale na pewno jest niezłym bajerem, fajnie wygląda. Ona rzadziej pracuje. Piękne. Jak zwrócicie uwagę, to przeszyć i wstawek takich wybajerowanych, jeżeli chodzi o krój i styl, to spodnie Rebelhorna mają zdziebko więcej. Ta linia tego ochraniacza właściwie nieprawdziwa, jak zobaczycie od środka, jest tutaj wyrysowana. No i tyle, jeżeli chodzi o przód. A nie, jeszcze wentylacja. Zapomniałem powiedzieć o wentylacji. Spodnie z bawełny, czekajcie, bo muszę się dostać do tego suwaka, co nie jest łatwe. Spodnie z bawełny mają w środku wentylację. Jeżdżąc dzisiaj przy temperaturze około dziewiętnastu stopni, z prędkościami miejskimi takimi rzędu do autostradowej, nie odczułem różnicy żadnej, czy to wieje, czy nie wieje. Ja po prostu może nie mam, nie mam już czucia w nogach, albo wiatru we włosach nie czuję, stary dziad jestem, nie wiem, o, by spadły. Ale dla mnie zrobienie wentylacji w spodniach, które są z bawełny i w dodatku są z bawełny po obu stronach, jakby no, na pewno jakiś mikron zmienia, ale ja tego mikrona nie wyczułem. Sorry. Więc tu wentylacja jest po obu stronach. Ciekawy bajer, wygląda stylistycznie bardzo ciekawie, można się nawet podobać. Ale przejdźmy od dupy strony do obu spodni, ponieważ dupa strony jest dosyć ważna dla motocyklistów. I tutaj pierwszy cios, który chciałbym wymierzyć, chciałbym wymierzyć Shimie, ponieważ Shima wyprodukowała elastyczne spodnie, na które nakleiła odblaski w postaci tego.
I to nie działa. Znaczy, nawet jeśli działa, to ja na tym siedzę. Znaczy, niewiele tego się pojawia nad siodełkiem, więc jest to po pierwsze w mojej opinii nie najlepsze, nie najbardziej szczęśliwe miejsce na użycie takiego odblasku. Po drugie, no nieelastyczny materiał na elastycznym materiale nie działa. Znaczy działa krótko, bo się kruszy, marszczy i odpada. Ale idźmy od, od samej góry. Konstrukcja spodni motocyklowych. Tu jest taka lupka, kółko, kółeczko, które pozwala na przyczepienie kurtki za pomocą takiej tasiemki. To jest najbardziej cienkie zabezpieczenie, jeżeli chodzi o podwijanie się kurtki w czasie wypadku, ale istnieją takie rozwiązania. Mamy normalne szlufeczki, no i mamy tą elastyczną, wspaniałą harmonijkę, która pozwala nam się schylać, nie odsłaniając tyłka. I to jest super. Panowie z Rebelhorna poszli o krok dalej, czyli mamy dalej harmonikę, która jest równie fantastyczna. Mamy szlufeczki, w które możemy wpuścić pasek, ale krokiem dalej jest ukrycie tutaj, zresztą piękna nazwa Rebelhorn, suwaka. Żeby przypiąć spodnie Giro, przepraszam, tutaj T O, O, T, O, to trzeba sobie dokupić adapter i się tam z tym mocować. A tutaj mamy w zestawie już suwak, którym przypomina, przy, przypinamy się do większości standardowych krótkich suwaków. No w większości, no na pewno do Shimy, na pewno do Rebelhorna, na pewno do Ruki, na pewno do Modeki prawdopodobnie, chociaż do Ruki nie jestem pewny. Te standardy suwaka są różne zależnie od firmy, więc ważne, żebyście mierzyli spodnie z kurtką, którą macie, bo może się okazać, że nie pasuje na przykład. To, co bym zmienił w tym, bo pomysł jest super, bardzo mi się podoba, ale jeżeli, jeszcze raz wspomnę, słuchacie skromnych youtuberów, to po co go chować? Te spodnie i tak wyglądają na motocyklowe. Jeżeli ten suwak byłby odsłonięty i byłby trochę niżej, pozwalając tej szlufce być trochę niżej również, to łatwiej by się było do niego dobrać i łatwiej byłoby go przypiąć do spodni. Dodatkowo te spodnie są tak elastyczne w pasie, że prawdopodobnie i tak ich przyszły nosiciel będzie korzystał ze standardowego paska, żeby utrzymać te gacie na tyłku. Więc jeżeli przysunę tutaj pasek, włożę, to przycisnę sobie ten suwak i wydostanie go z tej rzeczy tutaj, z tego rowka, będzie jeszcze trudniejsze. Więc pomysł super. Polecam rozwój, rozwój tej technologii, tej techniki, bo ona naprawdę może ogarnąć nam bardzo wiele tematów, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, przypięcie się do gaci. Poczekamy chwilę, aż folklor lokalny, autochtoni wykonają swoje rytualne pieśni i tańce godowe. Niestety Gosia jest jedyną kobietą w okolicy, więc nie wiadomo, jak zareaguje. Może właśnie pobiegnie z kamerą za nimi w celach godowych, jakichś miłosnych aspektów wykonywania ruchów, które są powszechnie postrzegane jako ruchy posuwisto-zwrotne. Dobra, mam nadzieję, że możemy jechać dalej i tym krótkim przerownikiem niewiele zmienimy. Więc jedziemy dalej od dupy strony, jeżeli chodzi o e, Vandala. Zapomniałem Wam powiedzieć, że na lewym udzie w, w spodniach Vandal jest kieszeń do niczego. W sensie ona jest na napę i jest bardzo wąska. I być może telefon tutaj wejdzie, ale nie jestem pewny, no więc nie wkładałbym tu koniecznie telefonu, zwłaszcza że ona dosyć skromna. Mi się najbardziej kojarzy na młotek, ale to nie ten typ spodni. Ale ja mam dziwne skojarzenia może, więc Nie wiem, czy w ogóle jest sens robienia kieszeni z tej strony. Jeżeli byś... Ja lubię asymetrię, ale to są moje prywatne zdania. Nie jestem w ogóle fanem zbyt dużej ilości kieszeni, jestem fanem jeżdżenia z nereczką, w którą chowam wszystkie twarde elementy i jest mi z tym dobrze. Ale to tam moje prywatne zdanie. Nie. Tak. I szanowni Państwo, którzy projektowali Vandala i wiemy, że skorzystali z już z przynajmniej jednego youtubera, który wprowadził ten napis do produkcji. Problem jest taki, że ta farba jest, jak widzicie, ona sama się dezintegruje, ona spływa z tych spodni, tworząc piękną czerwoną mozaikę na pośladkach. Może jest to zabieg zamierzony, nie do końca przypadł mi do gustu. Myślę, że jest to rozwiązanie robione na bardzo szybko, bo nie wiem, może jakieś barwy wojenne trzeba będzie wymalować, więc trzeba będzie się pomalować na czerwono, nie wiem. No, kruszy się to strasznie, na pewno wyleci w ciągu pierwszego sezonu prosto na pośladki. No i to by było z grubsza na tyle. Jeszcze bym się na chwilę zatrzymał przy nogaweczkach i dokładnie przy zakończeniu tych nogawek. Jeśli chodzi o Shimę. Shima zakończone nogawki ma tak, że jest suwak, w którym możemy rozkloszować sobie nogawkę i schować tam bardzo duży klosz buta. Nawet buta, który jest no taki powiedzmy pseudosportowy lub sportowy, a może nawet jak ktoś by chciał turystyczny but y, typu kalosz albo jakiś adventure'owy but schować, to tu nie powinno być tym najmniejszego problemu. Vandal nie ma żadnego zamka, jest zakończony jak normalny jeans. Fajnie by było, ponieważ niektórzy producenci, tutaj akurat nie mamy ich, ale wprowadzają odblaski od wewnętrznej strony. Jeżeli ktoś chce tak na sta- starą modę wywinąć sobie e, tą nogawkę, to fajnie było, gdyby od wewnętrznej strony mógł być odblask. Na pewno lepiej by się sprawdził niż odblask na, na tyłku. No. Chociaż nie każdy podwija te nogawki, no nieważne. E, myślę, o tym, o czym by to Wam jeszcze powiedzieć. E, jak widzieliście na, prawdopodobnie na niektórych ujęciach, a jak nie, to zobaczycie to teraz, to obie pary spodni są w rozmiarze trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, wyglądają na mnie tak. I jak widzicie zapewne, spodnie Rebelhorna są zdziebko mniejsze i mają też krótsze nogawki, więc to jakby krój, każdy hmm, ma swój strój, więc jakby potrzebujecie mieć spodnie ciaśniejsze, to idźcie w kierunku Vandala, jak będzie, potrzebujecie spodnie trochę luźniejsze, to idźcie w kierunku Giro. Pewnie czekaliście na to, więc jakby nie pozwolę Wam czekać zbyt długo, więc opowiem Wam skład tych gaci. Ugh. Więc jest to najprostsze rozwiązanie, jakie istnieje w świecie motocyklowym, jeżeli chodzi o konstrukcję spodni typu udaje jeansowe gacie, czyli mamy większość bawełny w, w treści tych spodni. W przypadku Rebelhorna mamy osiemdziesiąt osiem procent bawełny, dziesięć procent poliestru i dwa procent spandexu. Jeśli chodzi o Giro, to mamy dziewięćdziesiąt siedem procent bawełny, trzy procent elastanu. No i to by było na tyle. I przechodzimy do wnętrza, ale zanim się może przedostaniemy do wnętrza, to chwilę o ochraniaczach. Biodro. Biodro, które dostajemy razem z Rebelhornem, jest poziomu pierwszego. Wygląda tak. Tu mi trochę się zejdzie, bo tutaj jest to mocowanie takie dosyć karkołomne, bo jest na lewą stronę plus obróć. Obróć, zwiń, wyjmij. W Giro mamy poziom drugi biodra i jest ono zdziebko większe. Rzeczywiście trochę wygląda się jak Ruben, ten, no. Rubens by się cieszył, gdyby nas widział w tych spodniach. Chyba że bylibyśmy kobietą, to cieszyłby się jeszcze bardziej. A no jest większym ochraniaczem i większy, wyższy certyfikat spełnia. Potem mamy w obu spodniach możliwość zamontowania ochraniacza kości ogonowej tej samej, tego samego kształtu. No mniej więcej jest ten standard ochraniacza kości ogonowej jest tego samego standardu, co ochraniacz biodra w przypadku Rebelhorna i ten sam kształt mieści się do tej samej kieszeni w Shimie. Ale nie jest on w standardzie dawany, trzeba sobie na niego zasłużyć, zarobić i kupić. Przechodzimy na lewą stronę portali. Życie wewnętrzne, tak zwane. Dobra. To jeszcze kolanka bym wydłubał, żebyście zaczęli. I tak, to to mnie zaciekawiło i podoba mi się z jednej strony, z drugiej trochę mnie niepokoi, to, że w spodniach Shimy, fu, w spodniach Rebelhorna ochraniacz to akurat jest pikuś, bo jest super ochraniaczem poziomu drugiego, ale kieszeń nie jest zamknięta. Mi akurat to nie przeszkadza, że ta kieszeń nie jest zamknięta. Fajnie, że nawet została zrobiona podziałka, że jeżeli ktoś chce sobie symetrycznie przyczepić ochraniacz w jednym kolanie, to może sobie hyc, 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 hyc policzyć, ile tych kreseczek musi zrobić w drugim kolanie i, i mu zadziała to pięknie. Natomiast z punktu widzenia certyfikacji, no nie ma jakoś szczególnie tam napisane, że to musi być kieszeń zamknięta, ale jest tam taki, oj dobrze pamiętam, nie chcę skłamać, zapis, który mówi o tym, że zamknięte kieszenie są fajniejsze, lepsze i bezpieczniejsze. Natomiast nie słyszałem też o tym, żeby ochraniacz na rzep kiedykolwiek komukolwiek wyskoczył spod spodni, zwłaszcza jeansowych. Więc jakby pomysł fajny, mi się podoba. Yy, Chciałbym podpytać, jak, jak tam z tą homologacją było, że, że się udało. Dobra, i teraz jedziemy Shimą A. To był błąd. Bo Shima projektowała to w sposób nie do końca właściwy, ale wiemy, że już w nowych spodniach to poprawili, ponieważ dostanie się do ochraniacza wymaga otwarcia suwaka z zewnątrz. Rozumiem, że chodziło o to, że w pracy można ten ochraniacz wyjąć. Jest to o tyle skomplikowane, że on też jest na rzepy, więc odsunięcie go od kolana na pewno jest trudniejsze.
No i ten suwak jest od strony wewnętrznej, więc jest ryzyko. Chociaż my w Gladiusie nie porysowaliśmy niczego, ale doszły nas słuchy, czekajcie, bo tu roczna nitka musi odlecieć, e, że te suwaczki potrafią wejść w kontakt z pojazdem, więc one zostały przerzucone na drugą stronę w późniejszych, powiedzmy, wersjach tych gaci, więc mamy ochraniacz również poziomu drugiego o bardzo, bardzo, bardzo podobnym kształcie. Mamy oba sasteki, różnią się kolorkami, system montażu jest bardzo podobny. Hops. Dobra, i znowu ptaszek do góry nogaszek, wywijamy go na lewą i lecimy z opowieścią o kocu kewlarowym. Strefą tarcia, taką najbardziej popularną w świecie motocyklowym, jest niestety gluteus maximus, największy mięsień w ludzkim organizmie, zwany potocznie dupą. I każdy ma dwa pośladki i chce je chronić w najlepszy możliwy sposób. Więc jeżeli chodzi o Rebelhorna, Rebelhorn chroni za pomocą koca kewlarowego użytkownika swoich spodni przyszytym kocem kewlarowym, który stanowi drugą warstwę. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać. Pewnie się nie uda. Ugh, uda się. To są dwie niezależne warstwy. No i jeżeli chodzi o koc kewlarowy, musicie też pamiętać, że niezależnie od tego, jak on będzie miał na imię, czy będzie to Rebelhorn, czy będzie to Shima, czy będzie to jakakolwiek inna marka, to on bardzo źle znosi detergenty, dlatego trzeba go najlepiej prać w bardzo delikatnych środkach, a najlepiej prać go rzadko, ponieważ nie można go wyjąć, nie można go odseparować. No nie do końca jest to rozwiązanie, które jest długowieczne. Natomiast bawełniane spodnie, jak widzicie, też nie są długowieczne, jak widać po, powiedzmy, rocznych spodniach Giro. Koc kewlarowy sięga od końca pasa do właściwie końca kieszeni z ochraniaczem, czyli on się kończy tu. Więc mamy takie shorty kewlarowe. Jak widzicie, w Shimie Giro koca kewlarowego jest mniej. On mieści się w shortach oczywiście, ale one są niezależne. Ma to swoje plusy i minusy, w sensie jeżeli chodzi o oddychanie, na pewno jest szansa, że pod ten materiał dostanie się odrobina powietrza, chociaż sam z siebie on jest przewiewny. Taki drobny nonsens. Myślę, że jest to zabieg bardziej stylistyczny. Jeżeli chodzi o kieszenie na ochraniacze, to one w sobie, niestety nie możemy tego pokazać, bo one są w środku kewlarowe, ale one całe podszyte są kocem kewlarowym. Więc patrząc na odległość tą, to tego koca jest o tyle mniej w spodniach, no i nie ma go na boku. To jest ten fragment, który w spodniach Giro nie jest chroniony kocem kewlarowym. Także wybór jak zawsze zależy od Was. Sami musicie podjąć decyzję, co dla Was jest fajniejsze, co dla Was jest bardziej bezpieczne. Jeżeli chodzi o spodnie jeansowe, to pamiętajcie, że to, co teraz pokazujemy, czyli Giro i Rebelhorna Vandala, to są najprostsze spodnie motocyklowe, jeżeli chodzi o konstrukcję.
Możecie kupić sobie spodnie, które zawierają w sobie nić poliamidową, albo są szyte również nicią kevlarową, albo są wzmacniane jakimikolwiek innymi nićmi zbliżonymi do nylonu, jeżeli chodzi o wytrzymałość, i są jednowarstwowe, bo jeżdżenie w lato w dwóch parach spodni, zwłaszcza na dupie, spowoduje, że wasz tyłek wcale nie będzie chłodniejszy, tylko będzie cieplejszy. Dodatkowo, jeżeli chodzi o samo pranie tych spodni, to spodnie z poliamidową nicią można prać w miarę normalnie, a spodnie bawełniane z nicią kevlarową no, trzeba prać w bardziej specyficzny sposób, bardziej delikatny. Pytanie, jakie macie podejście do tego? No i po raz kolejny chciałbym podkreślić, że to, że komuś te spodnie się podobają, bo ja na przykład jestem wielkim fanem spodni Giro, ale jestem świadomy tego, że one ochronią moją dupę słabiej. E, więc jeżeli chcecie mieć spodnie, które powodują, że będziecie bardziej bezpieczni, to kupcie sobie spodnie, które po prostu są spodniami motocyklowymi i nie róbcie sobie jeansowych gaci, bo to tylko moda, to tak naprawdę nic nie zmienia. No, taka jest moja opinia. E, natomiast bawmy się tym, cieszmy się jazdą motocyklem, pogoda sprzyja. Dochodzi nam e, teraz e, ten okres najbardziej intensywnej jazdy, plus do tego pamiętajcie zawsze, żeby przypinać spodnie do kurtki. Nie tylko dlatego, żeby mniej wiało, ale dlatego, żeby przy w momencie upadku kurtka nie zjechała Wam z pleców na głowę i nie odsłoniła właśnie Waszego ciała. Więc jeżeli nie macie takiego rozwiązania i to jest fajny pomysł, to pamiętajcie, że na rynku istnieją takie adaptery. Jeżeli macie swój własny pasek, to nie wiem, chociażby firma Revit robi pasek, który ma dokładnie ten sam standard suwaka. Ja używam tego paska do spodni Shimy i spinam spodnie Shimy nawet z... Jaką śmieszną kurtką ostatnio spinałem? Nie pamiętam, no ale z różnymi markami. Ważne, żeby przy zakupie być ze swoim ubraniem, przymierzyć, sprawdzić, czy to działa, czy to się spina. No i chyba na deser chciałem się podzielić z Wami e, moją opinią, e, jaka, jaka jest dotycząca tych spodni. A Rebelhorn wykonał bardzo dobrą pracę, bardzo mi się te spodnie podobają. Nie leżą niestety na mnie tak dobrze jak Giro, e, ponieważ są troszeczkę krótsze. Ja mam bardzo długie nogi, więc jeżeli szukałbym spodni Rebelhorna, to wszedłbym na pewno w przedłużany rozmiar. Ten to jest trzydzieści dwa na trzydzieści dwa. W spodniach Giro w rozmiarze trzydzieści dwa na trzydzieści dwa mieszczę się bardzo dobrze, wszystko mi pasuje. A jeżeli chodzi o przewiewność, to poziom przewiewności uznaję za identyczny. Dla mnie tu się nic nie zmienia, są dokładnie takie same. Jeżeli chodzi o poziom komfortu, to na Gladiusie w pozycji z ugiętymi nogami, jak widzicie, Giro mniej mi się wrzynają pod kolana. W spodniach Rebelhorna po jakichś tam dwudziestu minutach jazdy czuję jednak, że ten zwinięty jeans, pomimo tego, że są ciaśniejsze, troszkę mi dokucza i troszkę tam mnie łechce. Dlatego pamiętajcie, żeby mierzyć ciuchy również na motocyklu. No i tym optymistycznym akcentem chciałbym zakończyć ten przydługi już film, na który czekaliście, i wrzucajcie w komentarzach następne propozycje filmów, może uda się coś wykombinować. Pozdrawiam, pa pa pa.